Jak to było? Kilogram tłuszczu na... Nie, 2 gramy białka na nie pamiętam. O, trener bardzo personalny!
Cześć!
Trenerze, mam problem. Jak sprawić, żeby moje barki wyglądały jak u Tora?
Mam dla Ciebie trzy super ćwiczenia na Twoje super barki. Wyciskanie na barki siedząc. Zła pozycja ciała, kręgosłup w odcinku lędźwiowym wygięty, przez co bardziej pracuje nam klatka piersiowa. Prawidłowa pozycja, bez oparcia, tempo wolniejsze, faza ekscentryczna, dużo wolniejsza od fazy koncentrycznej. Dwie możliwości wyciskania, przodem przed twarzą oraz tyłem zza karku. Machanie, bujanie, generalnie nie wiadomo, co się ćwiczy. Prawidłowa pozycja unoszenia bokiem, łokcie ustawione wyżej dłoni. Mamy złą technikę, złe tempo, bujanie ciałem. Prawidłowe wykonanie, łokcie ciągniemy bardzo wysoko, faza koncentryczna szybciej, z pauzą, faza ekscentryczna wolniej. Trener bardzo personalny zaprasza na treningi.